Hej, cześć, siemaneczko, z tej strony Krewetunia SSO, a dzisiaj witam Was na kolejnym odcinku z Stajni Marzeń Wiosennej Przygody. Także w tym odcinku zajmiemy się zadaniami tutaj od tego tutaj pana. I co? Zapraszam Was do oglądania, nie będę przedłużać. Także let's go. Cześć krewetka, dobrze, że jesteś w pobliżu. Mam trochę kawy, którą trzeba zanieść Belli. Ona tak ciężko pracuje w tej zatoce. Okej. No to musimy jechać do Belli. To jest bodajże ta od łabędzi, która tam zajmuje się czyszczeniem łabędzi, jeśli się nie mylę. Tak, dokładnie to jest ta. Także zawieźmy jej trochę kawy. Termos gorącej kawy od naszego bobra. Słodziak z niego, prawda? Aha, okej. I to w sumie tyle. Nic więcej od nas nie chciał. Dobra. To zróbmy sobie na szybko te questy tutaj z czyszczeniem stajni, jak już jesteśmy. A przynajmniej ja je zrobię i w sumie zobaczymy się, jak już je skończę. Także widzimy się za sekundę. I zobaczymy się już w sumie w punkcie, gdzie coś możemy nabijać, więc ja znajdę jakiegoś questika i tam się spotkamy. Także za sekundę wracam. Okej, kochani, znalazłam dla nas questika tutaj na półwyspie. Srebrny medal jest już trudniejszy do zdobycia niż brązowy. Dlatego czasu też jest nieco mniej. Dasz radę? A jak myślisz, czy inni uczniowie też sobie poradzą? Także spróbujemy, zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak nam pójdzie źle, to najwyżej będzie to dla nas znak, żeby nie próbować wyścigi na srebrny medal na razie. Ale zobaczymy. Może akurat nam pójdzie dobrze. O, proszę! Chyba damy radę. Idealnie. <laughs> Nawet z pewnym zapasem czasu. No to fajnie. No to proszę bardzo, srebrny medal prosto dla nas. Udało ci się wygrać z czasem. Myślałam, że to będzie zbyt trudne, ale się myliłam. Świetnie, to będzie wspaniałe wyzwanie dla uczniów. Proszę, oto medal dla ciebie. Zobaczmy złoty. To najbardziej pożądany medal, a zdobycie go powinno być naprawdę trudne. Jeśli nie dasz rady, aby pokonać czas tym razem, to obniżę wymagania. No zobaczymy, czy nam się uda. Jestem ciekawa, bo w sumie byśmy mieli wtedy skończone wszystkie te zadania. W sensie od tej babki. Od w sumie Alex.
No bo to jest Alex. O proszę, też daliśmy radę. I złoty medal! Chyba wam uszy skrzywdziłam, <laughs> ale nieważne. Udało się nam zdobyć złoty medal. Dobra, świetnie ci poszło. To było dużo większe wyzwanie niż srebrny medal. Jestem pewna, że dzieciaki zrobią wszystko, aby pobić swój rekord. Już nie mogę się doczekać. Proszę, oto twój medal. Okej, czyli teraz tu sobie możemy po prostu ćwiczyć, ale widzę, że jeszcze jest jakieś zadanie, taka żółta kropeczka tam na wprost, tak jakby. Zobaczmy, czy jest to jakieś zadanie, które możemy my wykonać w sumie teraz, bo chętnie bym je porobiła. Także musimy podjechać. Dobra. Jakoś krzywo nam to idzie ta jazda. Taki miszmasz zadaniowy sobie dzisiaj zrobimy. Mam nadzieję, że to nie jest jakiś problem dla Was. Dobra. W porządku, krewetka. Coś takiego przygotowuję na tegoroczny letni obóz jeździecki. Zobaczymy, czy potrafisz sprostać temu zadaniu. Okej. Zobaczymy. To jest też na brązowy medal tym razem. Jejku, to jest to takie jeżdżenie w kółko. Ja tego strasznie nie lubię, nie wiem czemu. W sensie, dla mnie to jest takie mega żmudne, że po prostu trzeba 300 razy jechać to samo i to samo i to samo i to samo. Ale dobra, spróbujemy dzisiaj pozdobywać medale, co wy na to? Bo ja myślę, że to jest całkiem spoko opcja, bo to jest nasz główny wątek jakby dzisiaj, żeby te medale pozdobywać. Dobra. Teraz będziemy w kółeczko jechać. Jeśli słyszycie kota w tle, to się nie przejmujcie, ja mu krzywdy nie robię, on po prostu sobie stwierdził, że musi pośpiewać. <laughs> Dobra. Udało się. Podjedźmy szybciej trochę do tego zadania i już zwalniam tak, jak powinniśmy do kusa. Kusu? Kusa? Nie wiem, jak to się odmienia. <laughs> Może wy wiecie, dajcie znać w komentarzu. Dobra, galop. Ostatnie zadanie, tak? Tak, ostatnie. Dobra, lecimy. Jest! Proszę bardzo, brązowy medal dla nas. Mamy w sumie teraz już całkiem sporo rzeczy zrobionych. Zobaczymy, czy damy radę na srebrny od razu. Udało ci się bez zbytniego wysiłku. Myślę, że to dobry poziom na brązowy medal. Dzięki za pomoc. A teraz oto, co obmyśliłam dla srebrnego medalu. Myślę, że to może być... Ała! Ała! Mój kocur próbuje się wspiąć i po prostu zaczepił się o mnie. On chce się miziać. A! Proszę cię! Uspokój się, pomiziam cię. Oki? Tak, ała, ała. Już, już. Już, leżymy. <laughs> Chcemy przyjąć to zadanie.
Ale nie pyrkaj mnie tutaj, dobra? Ja cię miziam, ale ty jesteś grzecznym kotkiem, tak się możemy umówić. Się rozciąga, pada mi zrzucił właśnie, o Jezu. Masakrycznie. No ale tak się domaga pieszo, tak? Taki, a zrzucasz go jeszcze bardziej! Nie! To jest wyzwanie prawdziwe teraz. Głaszczę kota, jadę wyścig, rozmawiam z wami, próbuję ratować pada, który niestety został zabity. Poległ na wojnie z kosurem. Teraz przestałam miziać kota i on patrzy na mnie z takim wyrzutem, że kobieto, jak mogłaś przestać, jak mogłaś być tak podła dla mnie. Dobra, czyli tutaj cały czas jeździmy to samo, tak jakby. I naszym zadaniem jest po prostu nie stracić żadnej gwiazdki chyba w tym wypadku. No dobra, no to chyba jesteśmy w stanie to zrobić, nawet na złoty medal. Tylko przez ucho kocura nie widzę do końca, czy teraz muszę zwolnić, czy muszę przyspieszyć. No pięknie leżysz. Dało się. No to super. Już się bałam, że nie dało rady, ale jak widać dało radę. Jest pięknie. No to lecimy odebrać nasz medal. Dobrze, dobrze. Myślę, że moje wytyczne są dopracowane i w sam raz. Ty naprawdę reprezentujesz się okazale w siodle. Zatrzymaj ten medal. Jestem naprawdę szczęśliwa, że mogę cię nim nagrodzić. Lecimy po złoto. Oto najważniejszy medal, którym będziemy nagradzać tegorocznych obozowiczów. I dlatego ustaliłam dla niego ścisłe wymagania. Zobaczymy, czy podołasz wyzwaniu. No, byłoby fajnie podołać wyzwaniu. Ojeju, ile my punktów musimy zdobyć. My zaczynamy z setką, a potrzebujemy o wiele, wiele więcej. No dobra. Postaram się tego nie zepsuć w żaden sposób. Presja jest, ale damy radę chyba. Mam nadzieję. Damy radę? Bono? Damy radę czy nie damy rady? Chyba damy radę. Tak mi jakoś pokiwał łebkiem, że damy radę. No właśnie. No właśnie, no właśnie. Jak my spadamy z tymi punktami, mogę jeszcze raz jakoś to zacząć? Bo ja spadłam przez to, że po prostu on mi zaczął tutaj zasłaniać głową i ja nic nie widziałam w ogóle, w jakim ja tempie jadę. Ale zobaczymy, może dwie gwiazdki to nie jest taka tragedia. Może jeszcze się wybronimy z tego jakoś. Chociaż nie widzę tego. Szczerze tego nie widzę chyba. Spróbujemy. Bo 133 trzeba mieć. No nie.
Jeszcze raz. Byliśmy o parę gwiazdek, o minimalną ilość gwiazdeczek do tyłu. Bączysławie, nie możesz mi teraz zasłaniać po prostu swoim pupą, dobrze? No, mam nadzieję, że dobrze. I znowu zasłania. No po prostu co za rozrabiaka dzisiaj z niego jakiś. Lecimy. Tym razem damy radę. Ja czuję, że to jest ten moment. O, proszę bardzo. To jest ten moment, żeby dać radę. Nie widzę nic! Aaaa! Dobra, ale chyba jedną gwiazdkę straciliśmy tylko. Więc chyba z jedną gwiazdką damy radę. Ja przepraszam was za niego. Ja obiecuję na następnych odcinkach już go nie będę tutaj dopuszczać. Jeszcze mi tam krzyczy sobie w tle. Oj, Bono, Bono, dzisiaj to po prostu jesteś jakiś niemożliwy. A wszystko ma, jedzenie ma, picie ma, żarło ma. Nic, tylko żyć po prostu. A on taki jakiś bezczelny dzisiaj się zrobił, no. No i tyle by z tego było. Ja jeszcze raz, tym razem to przyspieszę po prostu, bo już nie mogę. Czyli musimy to całkowicie perfekcyjnie przejechać. Dobra. Myślałam, że z jedną gwiazdką da radę. Ale nie dało rady ewidentnie. To będzie masakrycznie męczący dla was odcinek, przepraszam. Nie wiedziałam, że po prostu nie można ani jednej gwiazdki stracić, a tak jak mówię, kot mi się położył na biurku i ja przez niego kompletnie nic nie widziałam. Więc ciężko mi było określić, czy po prostu dobrze jadę, czy nie. Ale teraz chyba damy radę. Jak nie zasłania, tylko się tam bawi czymś. Mam nadzieję, że nie moimi rzeczami, tylko jakąś zabawką. Dobra, teraz mamy 120, to już na pewno damy radę. Tylko ojeju, jakbym teraz za bardzo przyspieszyła i znowu zepsuła sprawę. Masakra. A w sumie nie będę tego przyspieszać. Popatrzcie, jak się męczy. To ma być. To ma być po prostu moja gra. To nie ma być perfekcyjna gra, tylko moja gra. A ja perfekcyjnie nie gram, bo nie potrafię. Ale myślę, że każdemu błędy się zdarzają. Tamten wyścig bez problemu daliśmy radę, więc... Tadam! Złoty medal w ujeżdżaniu!
Proszę, proszę, udało ci się nieźle zabłysnąć. Dobra robota, w siodle i z wodzami radzisz sobie coraz lepiej. Oto medal i proszę nie wahaj się przyjść tutaj, jeśli chcesz dalej trenować swego konia. Jej! Kolejny poziom! Widzicie, udało nam się dzięki naszej jeździe zdobyć kolejny level. Także całkiem, całkiem fajnie. Ja się cieszę mega. No to co? Lecimy może do jeszcze jednego jakiegoś zadania. Ja tam podjadę do tej kropeczki tam na brzegu i tam się zobaczymy. Także let's go. Okej, kochani, dzień dobry, dzień dobry. Dotarliśmy. Jakie teraz masz dla nas zadanie, chłopaku? Ej, słuchaj, krewetka, możesz mi przynieść 3 grube gałęzie? Na pewno będą jakieś niedaleko w lesie. Okej, mogę przynieść 3 grube gałęzie. Tylko po co? Zaczynam się trochę obawiać. No właśnie, nie możemy tutaj wjechać. Skąd ja ci mam je wziąć? Tak choćby on nie mógł po prostu się powspinać pod górkę. Tylko nas bezczelnie wykorzystywać. No ale dobra. Jak już musimy, to już mu znajdziemy jakieś tam gałęzie. Tylko nie widzę żadnej gałęzi. Na tym polega mój problem. Dzień dobry, jakaś gałąź tutaj coś? No halo. Ewidentnie to jest kropka. Tak samo tutaj jest kropka. <gasps> Dobra, widzę. Udało mi się znaleźć. One są mega słabo widoczne. No dobra, gracze chyba muszą po prostu mieć doskonały wzrok, czego ja nie posiadam. <laughs> I spostrzegawczość jeszcze lepszą. Proszę. I ostatnia gałązka będzie gdzieś tutaj. O, właśnie. Proszę bardzo. Gałęzie dla Bolka. Ciekawe. Dobra, mam nadzieję, że Bolek wytłumaczy, po co mu ta gałąź, chyba że będzie z tego kija do hokeja na przykład robić, czy coś takiego. Dobra. Nie, nie zsiadaj znowu! Kobieto! Ładnie, ładnie. <laughs> Ładnie, ładnie, oki. Myślę, że na tym pięknym ładnie, ładnie się możemy zatrzymać. <laughs> Te gałęzie były dosyć męczące. <laughs> Zresztą bardzo dużo udało nam się zrobić, także ja wam mega dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I co, do zobaczenia w następnych filmikach. Następny filmik będzie już w niedzielę, czyli już jutro. Także dziękuję jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia w następnych filmikach. No i cześć!